Gringuszki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Tekken osiem to bohater dzisiejszego odcinka. Tak jak obiecywałem w szorcie, opowiem dzisiaj wam o nim, powiem wam, co mi się nie spodobało i dlaczego przez ponad półtora roku od premiery on leżał u mnie na półeczce. Chciałbym zaznaczyć, że jestem absolutnym fanem części trzeciej oraz części siódmej. Grałem też w kilka innych, ale skupmy się na tych dwóch, no i oczywiście na Tekkenie ósmym, który jest bohaterem dzisiejszego odcinka. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że mój poziom umiejętności w Tekkenie trzy oraz siedem był na poziomie dobrym. Na takim poziomie, który wystarczył, by wygrać kilka turniejów, a nawet zaistnieć na P G A. Może nie osiągnąłem tam jakiegoś dużego sukcesu, bo nie wyszedłem w ogóle z grupy, no ale w Tekkenie trzy sukcesy już się pojawiały i to częściej. No ale po co ja w ogóle to wam gadam? Po to, żeby się pochwalić? Nie, właśnie, że nie. Paradoksalnie mój poziom umiejętności gry w Tekkena trzeciego i siódmego był dla mnie koszmarem przy części ósmej. A wiecie dlaczego? Style specjalne. To mnie odrzuciło i nie wiem, czy po prostu jestem w stanie to strawić. Jestem, nie można tego wyłączyć. Nie ma opcji wyłączenia styli specjalnych, które aktywujemy jednym przyciskiem. W moim przypadku na konsoli Xbox Series X jest to L B. No i dobra, no jakie było zamierzenie? Zamierzenie było twórców takie, aby po prostu wprowadzić nowych graczy łatwiej, szybciej i przyjemniej w świat Tekkena, gdzie poprzez użycie stylu specjalnego mogli po prostu jednym przyciskiem wybić cię w powietrze, nie pozwolić ci upaść, czyli wykonywać tak zwane juggle. Tyczy się to także ciosów specjalnych, które również wykonujemy jednym przyciskiem. Jest to dosyć irytujące i mm, przez to wydawało mi się na samym początku, no tak, na samym początku, że jest to zbyt łatwe, że ja, który poświęciłem tyle lat na Tekkenie trzy i siedem, mogę zostać pokonany przez osobę, która pierwszy raz weźmie pada do ręki, włączy sobie ten styl specjalny, będzie naciskać jeden przycisk, no i będzie miotać mną po ekranie jak szatan. No dobra, powiecie spoko, ale przecież ty też możesz naciskać jeden przycisk, no i używać tych różnych kombosów specjalnych, kiedy tylko sobie zechcesz i kiedy zapragniesz. I tak, i nie. Wiecie, co to jest okizeme?
Pewnie wiecie, jest to technika niepozwalająca wstać przeciwnikowi z gleby. No ale tak, powiecie, słaby gracz nie wstanie, dobry gracz wstanie. Zgadzam się z tym, ale po prostu jest też takie określenie na ładny styl gry. Może nie istnieje to słowo w języku japońskim jako takie, ale Japończycy są tacy, że lubią, ja już mówię o tych lepszych graczach, że lubią wygrywać walki efektownie i ładnie. Aby to robić, no należy dojść do naprawdę wysokiego poziomu. Trzeba nauczyć się praktycznie wszystkich kombinacji ruchów swoich oraz przeciwników, timery, czasy reakcji, klatki animacji, które po prostu są wykonywane, aby zadać odpowiedni cios, żeby zdążyć się wbić i tym podobnie. Nie chcę tutaj w te mechaniki dokładnie wchodzić, ale uświadomić Was, że można to wykonywać jednym przyciskiem. Po prostu nie musisz być ekspertem. Idziesz do kumpla, dostajesz pada, włączasz styl specjalny, spamujesz jeden przycisk, no i miotasz przeciwnikiem po ekranie jak szatan. Pokażę Wam kilka moich walk online, no i dowiecie się, czy nadal mam takie złe zdanie na temat tego stylu specjalnego, który możecie aktywować w każdej chwili. Czy to spamowanie tym jednym przyciskiem wystarczy na mocnych graczy? A może nie? Podejrzewam również, że tacy zawodnicy, którzy potrafią wykorzystywać takie pojęcia i techniki jak Korean Backdash, Wavedash, sidestep, Sidewalki, sidestep Cancel, Hayashida Step i tym podobnie, umiejętnie korzystający także z wallgame'a czy z tech trapów, no jest tego bardzo dużo, nie chcę tutaj się popisywać, bo nawet nie, nie potrafię dokładnie wykonać połowy z nich. Oni nie używają styli specjalnych. Myślę, że jest to im całkowicie zbędne i hmm, jakby to powiedzieć, no natrafiłem też na jednego przeciwnika, który całkowicie nie wykonywał tych styli specjalnych. Ja próbowałem je używać, ale mm, no też dostałem od niego baty. Równie dobrze mogłem trafić na gracza, który stosuje tak zwany smurfing. Definicję postaram się wyświetlić Wam teraz na ekranie. No ale przejdźmy do rzeczy, o co mi chodzi. W momencie, kiedy któryś z graczy ma włączoną tą technikę styli specjalnych, no widać to na ekranie. Widać to u nas, widać to u przeciwnika, także już możemy się przygotować, że będzie mógł wykorzystywać w ten sposób swoje ułatwienia, że tak nazwę.
Podczas tych ułatwień, czyli spamowaniu na przykład jednym przyciskiem, nie są aktywne ciosy zwykłe. A więc gracz, który naprawdę już zna postacie, wie o co chodzi w tej grze, no może to wykorzystać na swoją korzyść i to bardzo dużą korzyść. Poglądajcie sobie tę walkę do końca, a ja za chwilkę postaram się pokazać, o co mi chodzi, co mam na myśli. To, że możemy spamować jednym przyciskiem, robiąc ewolucję, akrobację na ekranie, no to nie robi z nas dobrego gracza, bo tak jak wspomniałem, jeżeli ogarniasz już Tekkena, jeżeli wiesz, co jest pięć, możesz wykorzystać to na własną korzyść. Patrzcie, w tej walce rozpoczęliśmy obydwoje tak jakby na czysto, nie? Więc nie pojawia się żaden tutaj paseczek z lewej ani z prawej strony wyświetlający podpowiedzi tych styli specjalnych, ale zobaczcie, co się stało w tej chwili. W tym momencie Law uruchamia menu ciosów specjalnych, czyli aktywuje ten tryb. Na filmie widać, że dostałem baty, ale wiem już i to jest taka jakby dla mnie podpowiedź, że będzie mógł użyć tylko podstawowych na przykład rzutów albo ewentualnie te ciosy specjalne, właśnie kombosy w powietrzu, power crusha lub dajmy na to niskie ciosy. Tak, jest to oczywiście bardzo duży wachlarz możliwości, który ma przeciwnik, ale jednak zawęża do pewnych zachowań jego możliwości. No powiecie spoko, okej, ale jak może mi to pomóc? No na początkującym etapie gry na pewno ci to nie pomoże. Może ci to oczywiście tylko zaszkodzić, bo przeciwnik będzie spamował sobie jednym przyciskiem i tak jak już wspomniałem, rzucał tobą po ekranie, ale jak już będziesz bardziej zaawansowanym graczem, jak już poznasz ruchy postaci, będziesz wiedział jaką, jaki ruch może wykonać twój przeciwnik, no to wtedy już się zmienia postać rzeczy. W Tekken osiem nie ma bezpośredniej opcji do całkowitego wyłączeniu powiadomień na ekranie, które informują o aktywacji stylu specjalnego. Rozumiem też zamierzenie Bandai Namco, które miało na celu przyciągnięcie jak największej ilości osób do Tekkena ósmego, no i oczywiście kupna go, co absolutnie do mnie nie przemawia, ponieważ niektórzy, tak jak na przykład ja, potrafili się od tego odbić, nawet nie znając dokładnie tych mechanik, nie wgłębiając się w ten temat. Drugie tłumaczenie firmy było takie, no i to drugie tłumaczenie dużo bardziej do mnie przemawia, absolutnie. Chodzi o to, żeby ułatwić grę osobom, które mają ograniczenia ruchowe. No to tak, jasna sprawa. Jak najbardziej pięć gwiazdek propsuję.
Jeżeli zobaczycie jakieś walki z turniejów lub coś takiego na wysokim poziomie, no to oczywiście nikt tam tych ułatwień stylów specjalnych nie używa, nie wykorzystuje tego, no bo po prostu może im to zaszkodzić. A więc myślę, że przedstawiłem wam ten temat troszeczkę tak wyraźniej, bo obiecałem kiedyś, jakieś pół roku temu, że powiem wam, dlaczego w Tekkena ósmego nie gram. No i chyba jest to w miarę teraz takie zrozumiałe. No ale co z tego wynika? Czy jestem nadal tego zdania, że jest beznadziejny tylko przez to, że producent i twórcy prowadzili te ułatwienia? Otóż nie. Daję mu szansę. Będę grał, będę się szkolił, będę was informował. No i co najważniejsze, przez te kilka gier, które rozegrałem, tych rankingowych, czułem naprawdę, że gra się świetnie. Ale musiało dotrzeć do mnie to, o co chodzi w tych właśnie stylach specjalnych. Przepraszam sam siebie, przepraszam Tekkena za to, że pochopnie wyciągnąłem wnioski. Niesłusznie, jak się teraz okazuje. Jeżeli zostałeś ze mną do tej pory, to ci gratuluję i pozdrawiam serdecznie, dziękuję i zapraszam do komentowania, bo być może tak naprawdę ja w ogóle całkiem inaczej na to patrzę i to nie o to w tym wszystkim chodzi. Także czekam na informacje od lepszych ode mnie, dajcie info i pozdrawiam, cześć!
One, two, three であなたのもとへ、いつかは私もあなたと共に。 One, two, three のリズムで来てね。いつも私はここで待ってるから。